Tak Wersow ukrywala ciazowy brzuszek kilka ostatnich miesiecy, zdjecia. Wersow wlasnie poinformowala, że jest w ciazy 26-letnia youtuberka i Karol Friz Wisniewski niebawem po raz pierwszy zostana rodzicami. A radosna nowina pochwalili się przy okazji premiery najnowszego utworu Weroniki Ten jeden moment. Ukrywanie brzuszka z cala pewnoscia nie nalezalo do najlatwiejszych, bo w sieci pojawialo się coraz więcej glosów, że Weronika jest w ciazy. O błogosławionym stanie influencerki plotkowala nawet Lexy, która podczas jednego z live'ów wypalila, że jej zdaniem Wera jest w ciazy. Dobra minę starał się robić również Friz, który w rozmowie z Pudelkiem stwierdził nawet, że nie jest jeszcze gotowy na bycie ojcem. Dzisiaj myślę, że nie. Sam fakt, jak rozmawialiśmy przed programem, że pracuję między 12 a 16 godzin dziennie, z czego 8 pewnie montuję filmy. Jak widzisz, nie za wiele jest tam czasu na dzień dzisiejszy, przekonywal. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Oszukać nie dali się natomiast fani Wersow, którzy pod instagramowymi postami od kilku tygodni gratulowali jej ciazy. Twierdzili, że Weronika nagle zmieniła styl i zrezygnowała z dopasowanych outfitów, wybierając w zamian oversize'owe bluzy, które wcześniej nie należały raczej do jej ulubionej części garderoby. Inni zwracali uwagę na kadrowanie zdjęć. Internauci pisali, że Weronika celowo nie pokazuje całej sylwetki. A na zdjęciach, na których można je było dostrzec w całości, brzuch był rzekomo retuszowany. W końcu na ostatnich nagraniach na YouTube widać, jak ukochana Friza występowała przed kamerą głównie w ciemnych i obszernych stylizacjach. A częstotliwość dodawania fotek na Instagramie znacznie oslabla. Pod ostatnim postem nie było już wątpliwości, że obserwatorzy tylko czekają, aż Weronika potwierdzi to, że wkrótce zostanie mama. Bo pojawili się głosy, że w nowej piosence ogłosi radosne wieści. Tak też się stało. Zaskoczeni?